No cześć kotek. Jak tam?
Cześć. A wiesz, że całkiem nieźle?
Tak?
No, tata śpi po 23 godziny na dobę. A z mamą oczywiście kłócę się cały czas o wszystko dosłownie. O to, jak wieszać pranie, jak kroić warzywa, w jakich ciuchach nie chodzić, to jest masakra.
No dobra, ale to nieźle, czy się kłócisz z mamą?
No może być, no. O, na przykład to. Mama twierdzi, że skarpetki przed powieszeniem trzeba roztrzepać, żeby była taka, wiesz, równiutka, jak wyschnie.
Mhm.
A ja się pytam, po co ma być równiutka, skoro będzie naciągnięta na stopie?
Już te stópki bym tak wycałował po prostu. Stęskniłem się za tobą strasznie.
No, a nigdy nie lubiłeś słuchać, jak ci opowiadam o moich kłótniach z mamą.
No to teraz lubię, no.
Aha, czyli jak mówię to z daleka, to to jest bardziej znośne, tak? Czy ja pluję, jak opowiadam, czy co?
Nie no, coś ty... Jak cię po prostu nie ma, to wiesz, no cokolwiek mówisz na tym małym ekraniku, to po prostu wydaje się takie słodziutkie, no.
No zauważyłam, że nam się całkiem spoko teraz gada. Nie pokłóciliśmy się ani razu.
Mm. Ja, bo się nie czepiasz, że nie zgasiłem światła.
A właśnie, zgasiłeś? <laughs>
Tak, gaszę cały czas, pilnuję tego.
Spoko. Ja też sobie mogę czytać w nocy i nikt mi nie marudzi, że mam światło zgasić.
Mm. Mm. To błędnie wyglądasz po prostu.
No ale skąd wiesz? Przecież widzisz tylko część mnie.
No, wystarczy.
No właśnie.
Mm.
Jakoś tak sobie wystarczamy na tych łączach.
Nie, ale Paula, nie, no nie to miałem na myśli. Po prostu bardzo mi ciebie brakuje. Nawet nie wiesz, jak ja już czekam na ten maj.
Maj. A czy to się w ogóle uda w maju?
No. No przecież wszystko mamy załatwione. No. Suknia kupiona, terminy klepnięte. No, tylko wesele będzie trzeba przełożyć, ale co mi akurat pasuje, bo po prostu nie znoszę tego cyrku. Wiesz o tym. Będzie dobrze, zobaczysz. A jak sobie z zakupami radzicie?
No, wszystko mamy. Zapasy, jakby wojna miała być.
<laughs> No, matki szaleją, nie? A miała nie wychodzić z domu.
A nie, to nie mama. To Jerzyk robi nam zakupy. Codziennie coś na wycieraczce leży.
Jaki Jerzyk?
No, sąsiad.
No ale nie przypominam sobie, żeby...
A, no bo on nowy jest. Wprowadził się dosłownie przed wirusem. Mieszka za ścianą.
A on tak może wychodzić, dźwigać?
No przecież <laughs> młody jest, to dla niego takie zakupy to nic. No dobrze zbudowany. A nieistotne. Słuchaj, ty wiesz, że sikorki przylatują na nasz parapet? No tak tymi łebkami przykręcają.
Korki.
Kochanie, a jak u ciebie?
No wiesz, od wczoraj to nic się nie zmieniło. Żadnych sikorek na parapecie.
Mati, ktoś dzwoni, ja będę musiała kończyć.
Paula, ale no chyba gości nie przyjmujecie teraz.
No nie, ja zadzwonię później.
Paula.
No, kocham cię, pa, pa!
Ale Paula, Paula, poczekaj. Sikorki. Sikorki.